Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku z serii Minecraft Just Survival na moim kanale. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie po prostu eksplorować, jak to w sumie robi się na początku, gdy szuka się chaty, albo raczej miejsca na chatę. I yy, trochę się tu porozglądałem wcześniej, yy, poza nagraniem. I tutaj w ogóle są krowy, ale na razie ich nie zabijam, bo po prostu się tu raczej po nie wrócę, bo chciałbym gdzieś w pobliżu tej wioski się osiedlić. Tu nawet tego nie zauważyłem wcześniej, ale są, yy, są, są, są jakieś warzywa. Kurde. Rozwalę to, bo to nie jest w sumie potrzebne tu. Dobra, porozwalamy. I tutaj są ziemniaki. Dobra. Skoro ziemniaki, to parę jeszcze ich zasadzę, żeby wszystkich nie o, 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 opierniczyć. I tutaj gdzieś się szło i tutaj powinna być jakaś jaskinia, ale pierwsze sobie zbiorę ten węgiel. Nagrywam ten odcinek od razu po tamtym, także yy, żeby po prostu mieć na zapas, żeby sobie obydwa zmontować, także dopiero yy, wy widzicie ten odcinek już po tym, yy, jak wrzuciłem w sumie tamten odcinek, to chyba logiczne, ale, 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 ale ja jeszcze nie wiem, jak zareagowaliście w sumie na tamten. Mam nadzieję, że jakoś fajnie i w ogóle i się podobało i, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście piszcie swoje pomysły i tak dalej, bo, bo naprawdę to jest w sumie ciekawe. Jeżeli na przykład, nie wiem, tam zrobimy jakąś ewentualnie, wątpię, żeby aż tyle ludzi było, żeby robić jakąś ankietę czy coś takiego, ale no, co na przykład zbudować, ale będziecie, powiedzmy, ktoś by na przykład sobie mu spodoba się jakiś pomysł, o na przykład tu fajnie by coś wyglądało, napiszecie mi to, ja to sobie zobaczę, czy w jakimś tam fajnym miejscu mógłbym to zrobić. To właśnie postaram się zrobić to, jeżeli mi się to oczywiście spodoba, no bo nie będę tego robił, nie, nie będę robił wszystkiego, co każdy, co ktoś mi napisze, nie? Bo to też mija się trochę z celem, bo ja mam tą serię prowadzić, yy, nie wy, ale wy możecie mieć, mieć w nią jakiś wkład, nie? I to o to właśnie chodzi. Mi. Dobra, zbieramy ten węgiel i idziemy, może tu będzie jakieś żelazo. Co to jest w ogóle? Królicza łapka, właśnie do czegoś ona służy, ale nie wiem kompletnie do czego. Zrobimy sobie pochodnie i damy je może, albo w sumie nie, zrobię tak, tak. I w ogóle jak mam to w tej ręce, to jak na coś nakieruję, to też jest taki bóg, że nie mogę tego zjeść, a normalnie tak jak to mam, a to też, dobra, nieważne. <laughs> Myślałem, że tak się nie da po prostu, czy coś.
A ta chyba się tu kończy właśnie. No to długa, a raczej głęboka to ona nie była. Ale przynajmniej mam trochę węgla, co się przyda. Ile mam w ogóle drewna? Nazbieram sobie może jakiś stack, żeby mieć na zapas. I pójdziemy stąd yy, w jakieś właśnie miejsce inne. Zobaczę w ogóle, jakie są koordynaty. Teraz stanę w miejscu na chwilę, żeby ewentualnie sobie kiedyś zobaczyć, co tu jest. On się zatruł, czy co? Że jak będę chciał kiedyś wrócić do tego miejsca, to po prostu obczaję sobie te koordynaty na tym odcinku. Ale wątpię, żebyśmy gdzieś daleko odeszli od tego. A do nich chyba tak, jak podchodzimy. Powoli to się da podejść, z tego co mi się wydaje. Czy on tak z but- od buta ucieka. To jest w ogóle haber chyba. Nowy kwiatek. Ale go odstawię, bo na razie nie zbieram. Pewnie zrobię kiedyś coś takiego w sumie. Yy, bo generalnie to chciałbym w tej serii głównie robić coś takiego, że przejdę gierę pewnie. Bo nigdy akurat w sumie nie przeszedłem yy, w sensie Minecrafta w taki sposób, że skończyłem go zabijając, lagi są, bo się renderuje świat, żeby po prostu skończyć, że zabijałem Ender Dragona i tak dalej, i tak dalej. No teraz jest jeszcze później Ender Miasto. Ale mam nadzieję, że właśnie w tej serii będę się tak jakoś przygotowywał, żeby to zrobić w miarę szybko, albo po prostu, żeby to zrobić i przy okazji później mieć tą elytrę i będzie fajnie, bo będę robił jakieś sobie takie pewnie wieże, coś takiego. W ogóle wiele mam pomysłów na różne rzeczy też. Pójdę w tą stronę w sumie. A i była wcześniej y, aktualizacja oceanów mega duża, co jeszcze nie sprawdzałem wszystkiego, ale wiem, że jakieś wraki są, nowe bloki, glony i tak dalej, i tak dalej. Y, I właśnie mam mega dużo pomysłów na na przykład jakieś y, zrobienie jakichś, powiedzmy, y, wież, y, między którymi będę mógł się jakby latać z jednej budowli do drugiej, które są na przykład daleko od siebie położone, za pomocą elytry, że na przykład wychodzę na tą wieżę i gdzieś tam lecę, nie? Y, na, niekoniecznie do innych wież y, y, musiałbym lecieć, ale po prostu, nie wiem, z jakiegoś, nie wiem, y, oddalonego daleko, daleko czegoś, to mogę sobie tam wyjść i na szybko przylecieć do domu, czy coś takiego, nie? Myślę, że spoko. Jaki w ogóle, jaką mam w ogóle jasność? Jaskrawa. Także dobrze. Muzyka wyłączona, nie? Yy, dobra. Żeby się to później nie kłóciło z tym, co ja tam wmontuję. Yy, także no. Lecimy. Co tu jest za biom? Tu jest ten biom cały czas ten sam, co wtedy. Co tam świeci? Tam są... Czasami rafa kolor koralowa nie świeci. A i teraz y, można te... Też w ogóle wbiłem niedawno też, jak mówiłem, do tego, do Minecrafta i obczaiłem, że są te ryby i normalnie z tych ryb wypadają normalne ryby, no. To by było w sumie logiczne, ale no nigdy czegoś takiego nie było, zawsze trzeba było trzymać wędkę, nie? I jako, jakoś tak się nie przyzwyczaiłem do tego.
A zabijamy te zombie i lecimy dalej. Co, coś tu jest, chyba Extreme Hillsy, tak mi się wydaje. Mogą być. Trzeba ogarnąć jakieś fajne miejsce, żeby po prostu nawet sobie tam zostać na chwilę. Jak będzie po drodze jakaś ta... W ogóle mam mega, mega mało już tego. Bo po tych zauważyłem, że właśnie, że po tych... Tam jest szkielet yy, i trzeba na niego uważać. Zauważyłem, że po tych, jak one się nazywają? No, słodkie jagody. Mega szybko, tak samo jest w przypadku, z tego co pamiętam, yy, zgniłego mięsa, że po prostu mega szybko się głód kończy. W sensie zużywa, nie kończy. I to jest w sumie na minus, bo zjem tak naprawdę to, one dodają po jednym, ale zjem to i zaraz już... Znaczy wiem, że to odejmuje więcej jak, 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 jak muszę zregenerować H P, ale nawet bez tego tak jest, no tam królik, królik sobie leci. Żeby nie zginąć teraz. Jaki ja w ogóle trudność dałem? Normalny. Tam creeper na drzewie, w ogóle jakiś Tarzan, nie? A, klepiemy tego zombiaka. Jakieś ściny są, ale nieważne. Trzeba opieprzyć sobie jagody. I lecimy dalej. O właśnie. Kurde, creeper i ten, i dwóch szkieletów. Rany boskie. A, zabity. Muszę gdzieś odskoczyć, żeby nie zdechnąć, bo zdechnąć już w drugim odcinku to ja bym nie chciał naprawdę. Co tu jest? Jakaś ściana. Co jest tak dużo w ogóle? Ten Ledo mnie usłyszał chyba czy coś takiego i się striggerował na mnie. A lecimy tutaj może. Kurde! Nie wiem czemu żebym go nie sieknął. O, tutaj. Zabiłbym te ryby, bo ryba dużo daje upieczona w sumie. I bierzemy to. W ogóle są jeszcze jakieś nowe moby różne, jakieś latające coś, bo widziałem. Yy, one się nazywają chyba fantomy. Jest jeszcze coś ala latający zombie, czy coś takiego on się nazywa. Jakiś tam, nie, nie stwór, tylko yy, jak on się nazywał teraz? Muszę sobie przypomnieć. Dręczyciel, właśnie, dręczyciel. I jeszcze są topielce właśnie, coś ala zombie, tylko pływają w wodzie. Pewnie ich spotkamy zaraz, bo ja tu będę chodził koło tego oceanu, tam morza. Tu jest zombie. Zaraz mi się w ogóle będą zużywać te narzędzia.
Ale jemy go. To jest polowanie jakieś normalnie dzisiaj w tym odcinku. A spieprzam stąd, bo nie mam nawet po co się z nimi bić. Tam jest łucznik, ominiemy go, mam nadzieję. Uda się, udało się ma. Ale ich tu jest. Od groma normalnie. Mam nadzieję, że w następnym odcinku już będę bu- y, sobie budował chatkę. Chatę jakąś tam. Znaczy pewnie w tym odcinku mam nadzieję... Kurde, co spieprzasz. Że zakończę to mniej więcej w taki sposób, że... <clears throat> No tu jest kanion. Oznaczę sobie go jakoś, żebym światem widział czy coś. Witam was po krótkim cięciu, yy, bo coś mi wyskoczyło ważnego i musiałem to natychmiast zrobić, także no, yy, jestem już po przerwie. I co do... Kurde, pająk. Właśnie jest tu jakieś żelazo w tym kanionie, bo mi się mega przydało, jakby było. No choćby i zbroję, bo oni mnie me mega mocno biją, nie? Ale na razie to was wyeliminuję. I sobie od razu rzucę jakiegoś tu... Kurde, tylko nie ty. Nie! jeden H P, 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 jeden H P. Co to jest? Yy, szybko coś owalić. No to też zjem w sumie to. Nie mogę tak zjeść? A no bo... No nieważne. Zjem tak i idziemy właśnie do tego kanionu. No poczekam chwilę, żeby mi się H P zregenerowało w sumie. Ale to już ściągnę tą, tą kopułę. Od razu raczej zrobię jakąś, postaram się zbroję zrobić, bo oni serio, mo-, serio mocno biją. To jest właśnie ten topielec, co mówiłem w, albo w tamtym odcinku, albo w tym, już nie pamiętam. On ma wędkę. Ale jest mega wolny, także no. Nie wiem, czy mocno bije, bo nawet nie dostałem od niego jeszcze. Tam są jakieś ryby, bym sobie też wziął. Też w ogóle, jak ktoś nie widział, tak jesteśmy na dnie, to klikniemy Ctrl i wtedy tak pływamy. Czy nie musimy być chyba na dnie, chociaż nie wiem. I teraz jest a propos jeszcze, jak wypłyniemy z wody, to się nam regeneruje tlen w ten sposób, że no po prostu się regeneruje jak na, choćby i H P. Czyli nie od razu, tylko no po chwili, a tak to było od razu zawsze, no to to jest takie utrudnienie, można powiedzieć, spokojnie. Ja bym wziął te ryby, tylko że ja nie mam miejsca, to wywalę króliczą łapę, bo ona mi nie jest w sumie na razie potrzebna do niczego.
Ryby ważniejsze. I to są w ogóle glony. I z tego co wiem, można je zbierać. Yy, on, one są chyba właśnie do jedzenia. W sensie, że można je zjeść. O, jest żelazo, gitara. Że można je zjeść. Kurde, serio. Ja sobie tu taką klitę zrobię na szybko. I to będzie pierwsza klita. Prowizorka totalna, ale żeby było jako tako ładnie. Tu, tu, tak, tak. Tak, tak. Tak, zrobię jeszcze tak. Tak, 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 tak. I w sumie to, to tu tak położę i tyle będzie. Kładę to tu. Workbencha. Yy. Nie mam tego w ogóle. Dobra, ciul, mogę sobie zrobić tego. Nieważne, bo mogę sobie zrobić łóżko, a zostawiłem tam właśnie, bo położyłem gdzieś. Kładę tu łóżko, idę spać od razu. Ile już trwa ten w ogóle odcinek? O, cztery minuty. Myślę, że jeszcze jakieś... Nazbieram sobie trochę tego żelaza. No znowu. Nazbieram sobie trochę tego żelaza i mogę kończyć odcinek ten. W sumie trochę to powiększę, przynajmniej na razie. Bo nie wyruszę stąd, dopóki sobie seta nie zrobię, tak myślę. Pozbieram trochę na razie kamienia. Żelaza w sumie też. Myślę, że w sumie zrobię to w ten sposób, że teraz pozbieram to i yy, skończę odcinek w ten sposób, że wsadzę to wszystko do w sumie tej, yy, jak ona się nazywa, do piecyka i, i jak się wszystko przepali, mi wszystko ten przygotuję, tak dalej, tak dalej, no to nagram następny odcinek, żeby był i znaczy w sensie, że w następnym nagraniu, żeby to wszystko było gotowe, bo yy, żeby tego po prostu nie przedłużać. Ja tu na razie pozbierałem to, także robimy, starczy mi chyba na dwa piece na spokojnie. Także robimy tak. A dobra, jest, nie ma nocy, czyli one nie są agresywne. Te pająki o tyle fajnie. To wyrzucę na razie, bo nie trzeba. <clears throat> Zrobię sobie drzwi. Tak, żeby były takie, taka klita, tak jak mówiłem. Prowizoryczna, bo prowizoryczna, ale jest.
I teraz wsadzamy do tego tu węgiel, tu węgiel, tu to, a tu... Sorry. Postaram się ten dźwięk przyciszyć, bo uderzyłem w pop filtr. Pop filtr. Mogło trochę zaszumieć, ale nieważne. Yy, tutaj rzucę sobie schab. Surowy schab, no kurde. Surowy schab. Co on robi? Pomogę ci umrzeć, jak tak bardzo chcesz. Dobra. Lecę tu jeszcze poeksplorować dalej. Pozbieram sobie. Myślę, że na następny odcinek już będę coś takiego zrobię, że nazbieram sobie tu trochę tego, żebym miał kobla, yy, żebym miał full set żelazny najlepiej, yy, i drewno i tak dalej, i nazbieram sobie to i pójdę po prostu szukać właśnie miejsca, gdzie mógłbym zrobić sobie dom. Tylko żeby to nie było takie zwykłe miejsce, tylko takie fajne i żeby było w pobliżu dużo miejsca, żeby to nie było przy... Znaczy może być ocean, w sumie to nie był nie głupi pomysł, tylko że nie było, żeby było w jakimś fajnym miejscu, żeby tam było jakieś takie fajne miejsca, żeby były jakieś różne budowle. Naj-, najlepiej by było, jakby koło wielu biomów było na przykład, choćby i. Ale myślę, że to dosyć ciężko znaleźć. Ale postaramy się, zobaczymy, jak wyjdzie. Zrobię parę desek, bo mi się skończył ten kill off. Robimy tak, robimy tak. I jest następny. I lecę jeszcze do końca tego. Pozbieram cały węgiel, w sumie, bo się przyda, przynajmniej na samym początku. Zawsze w ogóle jak chodziłem do kopalni na różnych save'ach, czy tam jednoosobowym, czy, <clears throat> czy na przykład na jakiś... Yy, bo grałem w sumie trochę na, na jakichś serwerach, choćby i powiedzmy yy, mega fajnie mi się grało kiedyś. Nie wiem, czy tak dużo grałem w sumie, ale grało mi się fajnie dosyć na działkach i na Skyblocku. Na Skyblocku grałem tylko raz tak dłużej. I było naprawdę fajnie, w ogóle tam robiłem biznes, że był, yy, jak to się nazywa, yy, był, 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 był basen po prostu i było wejście na basen za ileś tam, że się przekazywało w ogóle i, <clears throat> i w ogóle na basenie można było się tam tepnąć do nas i wbić na basen za chyba dziesięć tam jakichś tam coinsów czy coś takiego. Nie no, mega fajnie było yy, się pobawić, ale to już stare czasy. I jeszcze grałem na działkach i to było też fajne mega, bo się robiło domek i tam chodziło się po różnych mapach. Znaczy po mapie w sumie surowcowej, która była ok, ale tam nie można było się bić, także to było takie trochę nudne, nużące, ale też było mega fajnie. Mega, mega, mega fajnie było, mega. Zjem sobie te jago, jago, jagódki. A tu tego węgla jest. No myślę, że nie będę zbierał całego węgla, tylko po prostu pozbieram żelazo, a węgiel pozbieram sobie już poza odcinkiem. To będzie git pomysł.
Także wysyłajcie też jakieś pomysły na odcinki, ale to raczej później dopiero będę robił coś takiego, bo myślę, że na początek y, zrobię po prostu chatę. Później na pewno w chacie, no podstawowa rzecz, no to będzie magazyn. Tylko jeszcze zobaczę, jak to zrobię, bo chciałbym w sumie y, zrobić coś innego niż zwykły magazyn jak zwykle. Znaczy jak zwykle, taki tradycyjny zwykły magazyn, y, czyli jakieś tam tabliczki i tak dalej. Chociaż nie ukrywam, pewnie będą tabliczki, no, no bo co, mnie, co w sumie będzie raczej, nie wiem. Tu się buguje. Ale no, y, chciałem w ogóle taki inny zrobić i pewnie pierwszy magazyn, później będzie farma, jakaś może prowizoryczna. Y, tu do enchantu pewnie postaram się, bo od razu pewnie jak zrobię magazyn albo po prostu chatę, to od razu pójdę do kopalni. Bo chciałbym w sumie wykorzystać w robieniu chaty na pewno kwarc, bo kwarc to jest mega, mega ładny, y, jak dla mnie. Tu jest w ogóle woda, nie? Czy się zaleje, czy nie? Nie, ale przyda mi się trochę tego piasku. Yy, bo kwarc to jest mega ładny blok i, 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 i zawsze przeważnie używałem go, żeby robić jakieś różne te różne, różne, różne. Nie wiem, skąd w ogóle mam te paprocie. A były one chyba w tym, jak one się nazywają? Yy, w, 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 w tym. O, muszę znaleźć słowo. W skrzynce w wiosce, z tego co pamiętam. Dobra, nieważne. Ale mega się to szybko kończy. Nawet mi się nie, nie zregenerowało H P dużo. No ale w sumie to tylko jagody, no to co? Już mam nie, nadzieję, że niedługo będę biegał z jakimś schabowym w ręce normalnie. I będę miał lepiej. Może zrobię to tak, żeby było estetyczniej tu bardziej. Tu położę schodki, bo zrobię tak od razu. Tak, zrobimy. Na co ja zużyłem? Tak szybko się zużyła ta łopata? No bo ja w sumie jeszcze w wiosce coś tam ten. I klikałem sobie pod odcinkiem yy, prawy przycisk myszy i się robiło coś takiego, a to zużywa trochę łopatę. Także no pewnie od tego to zależało. I położę tu teraz bruk, żeby było ładnie. No to prawda, to nieważne, ale znaczy nie ma po co nawet, ale ja lubię takie akurat takie smaczki, żeby po prostu, nawet jak wypadówka to jest taka prowizoryczna baza, ale to jest pierwsza baza, więc chcę, żeby coś tu, tu było fajnie, mniej więcej ładnie zrobione, nie? Myślę, że to jest dobry, dobry tok myślenia, znaczy dobry tok myślenia. Yy, skoro to jest moja seria, to sobie tak zrobię, bo tak chcę, proste, nie? No ale mniejsza już o to. W ogóle powiększyć sufit do jeden, ale to w sumie już nieważne nawet, chyba. Chociaż powiększę.
Powiększę o jeden, bo jest dosyć... Albo nie, no już nieważne, bo tu jest to jeszcze się bawić z tym, a to tylko wypadówka albo po prostu prowizoryczna baza raczej będzie. Yy, co tu jeszcze mam zrobić? Położę tutaj bruk. Nazbieram tego dirtu całego. I, i, i zrobię te dwie może. Zrobię dwie skrzynie, położę je tu, bo mam już za dużo tych itemów przy sobie. Dobra. Tu już się zrobiło, to wrzucamy ziemniaki. Tu jest iron już. Jest fajnie. Ciężki sprzęt. Na pewno zrobię chyba kilof pierwszy, miecz. Pewnie jeszcze siekierę, no i jakieś tam... Nie no, raczej narzędzia wszystkie pierwsze zrobię. Żeby się po prostu tak szybko nie niszczyły i nie musieli latać, yy, od razu robić nowe. Bo to by było trochę nudne. Dobra, kładę tutaj. A nazbieram jeszcze więcej tego żelaza. Dobra, kładziemy to. To raczej już będzie, nie wiem czy w sumie na, będzie na set? Na dziewięć, dziewięć chyba trzeba, żeby mieć wszystkich tych. Tu jest dwadzieścia dwa, tu jest piętnaście, czyli raczej mi starczy, bo trzeba dziewięć na, na narzędzia wszystkie oprócz motyki, a na, a na, a na, a na, z tego co pamiętam na tą, na zbroję trzeba z dwadzieścia cztery chyba, czy coś takiego. Także no, w następnym odcinku zobaczymy się raczej, jak już będę przygotowany do wyjścia. A na ten moment y, chciałbym się z wami pożegnać właśnie z mojej y, bazy wypadowej. A jeszcze tutaj poprawię, bo tutaj tak brzydko, żeby był bruk. No i możecie zasubskrybować, za, y, skomentować filmik, tak jak mówiłem, mega to motywuje. Komentarz o wiele bardziej motywuje niż łapka w górę, ale łapkę w górę też oczywiście możecie zostawić, jeżeli zostawicie komentarz. Teraz się rozpadało, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!